Dzień dobry. <clears throat> Jeszcze raz. Dzień dobry, witam Was w materiale. Dzień dobry, witam Was w materiale vlogowym. To jest siódmy materiał serii vlogów. Pierwszy po bardzo długim czasie, bo gdzieś w lipcu dwa tysiące dwudziestego był ostatni vlog. Dlaczego? No to o tym w tym filmie, a teraz niech wejdzie moje piękne nowe intro. Intro już przeszło. No właśnie. Dlaczego vlogów nie było tak dawno? Dlaczego wszystkie moje materiały na każdym social mediu, jakim jest Instagram, Facebook, który gdzieś tam sobie żyje, i YouTube, są tak nieregularnie? Otóż to, co się wszystko stało po tym, jak zacząłem nagrywać, zacząłem produkować wideo, to jest kilka aspektów. Pierwszym z tych aspektów jest to, że mimo wszystko cały czas się rozwijam. Cały czas próbuję szlifować swoje umiejętności, cały czas próbuję być lepszy w montowaniu i w nagrywaniu filmów. Jak wiecie albo nie wiecie, jak nie wiecie, to się dowiecie stąd. Od dwóch lat prawie współpracuję z marką T P Link, dla której nagrywam filmy i myślę, że tam bardzo mocno widać to, w jaki sposób zmieniły się moje umiejętności w nagrywaniu i w montowaniu, w tej postprodukcji filmów, gdzie użyczam też swojego głosu. Oprócz tej współpracy z T P Linkiem podochodziło mi kilka innych współprac, między innymi współpraca z firmą Wizyter, którą serdecznie pozdrawiam tutaj. To jest firma, która znalazła mnie gdzieś w internecie, szukając kogoś, kto będzie montował im wideo, zainwestowała we mnie, w sensie dała mi szansę i powiedziała: ok, nagrywajmy, róbmy to razem. Jeżeli nie wiecie, co to jest Wizyter, to jest aplikacja, która pozwoli, pozwoli Wam kontrolować swoje wizyty i umawiać różne spotkania w bardzo wygodny i prosty sposób. Ja stałem się tak jakby twarzą tej marki, przez to, że nagrywam dla nich filmy i instruktażowe, i jakieś reklamowe i tak dalej. I tutaj też to jest kolejna rzecz, która zajmuje mój czas, bo współpraca z T P Linkiem, współpraca z Wizyterem, nagrywanie moich materiałów recenzenckich, nagrywanie kilku materiałów dla innych agencji, które gdzieś tam ze mną się odezwały, to są rzeczy, które zajmują mój czas. A jak dobrze wiecie, pracuję full time w godzinach jedenasta dziewiętnasta, więc mój cały dzień jest totalnie przez to rozbity. W związku z tym streamy są rano, między ósmą a jedenastą. Wieczorem coś dłubię, coś montuję, albo po prostu padam na przysłowiowy ryj po całym dniu pracy, siedzenia przed komputerem, myśleniem i tak dalej. I nie mam czasu na to, żeby cokolwiek robić wieczorem. No i kwestia tego, że witam w moim studiu, który jest w kuchni, zajmuje coraz więcej miejsca, mamy nowy regał, biurko, nowe sprzęty cały czas gdzieś dochodzą i jakoś to tak się, tak jakoś to się dziwnie kręci.
Zgubiłem się. No ale ten vlog jest totalnie na spontanie. Ja go nie planowałem specjalnie po to, żeby po prostu wyrzucić z siebie to, co, to, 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 co mi siedzi. Myślę, że takie właśnie tak powinny wyglądać vlogi. To powinien być spontaniczny materiał. A więc brak regularno-, brak regularności związany jest z brakiem czasu, który mam na to, żeby robić coś regularnie. No bo oprócz tego, że robię swoje hobby, to mam też życie, mam rodzinę, mam dziedzica swojej fortuny, który oczekuje ode mnie, że będę dla niego dobrym ojcem, będę z nim spędzał czas. Mam żonę, która oczekuje ode mnie, że będę dobrym mężem i że będę też z nią spędzał czas i jej pomagał. Staram się to wszystko robić, staram się nie zaniedbywać tych obowiązków. W związku z tym dodajmy, dodajmy pracę, dodajmy życie, które się toczy cały czas wokół mnie i wokół nas wszystkich. Dodajmy do tego hobby i trzeba wydłużyć dobę, bo dwadzieścia cztery godziny to jest za mało. W związku z tym jest brak tej regularności. I może się wydawać, że ale co to za problem jest nagrać film, czy yy, nie wiem, czy na przykład wrzucić posta na Instagrama. Posłużę się przykładem tych dwóch filmów, które wrzuciłem wcześniej, tego, że social media umierają i tego, że social media się ożywiają. Oprócz tego, że trzeba to zrobić, to trzeba to najpierw wymyśleć, a więc trzeba znaleźć pomysł. A potrzebna jest chwila, żeby się nad tym zastanowić. Trzeba znaleźć pomysł, wyobrazić sobie, jakby to miało do końca wyglądać, jakbyśmy chcieli, żeby to wyglądało. Tym pomysłem było zrobienie dwóch oddzielnych filmów. Na początku było co innego, ale skończyło się na tym, że będą to filmy. Więc powstał pierwszy film, który miał uśmiercić social media, gdzie wykorzystaliśmy Modern Warfare dwa i najlepszą kampanię ever na świecie. I drugi film, w którym wykorzystaliśmy hologramy. I trzeba było się nauczyć teraz tak, jak zaanimować trzy D efekty do tego hologramu, jak te logo z Instagrama przyczepić do tej teczki, którą podnosi Shepard, jak e, zaanimować wszystko, jak ustawić światło, jak ustawić kamerę. Nad tym trzeba pomyśleć. Tak samo nad każdym zdjęciem z Instagramem trzeba pomyśleć, co, gdzie, jak. Można strzelać zwykłe fotki po prostu biorąc telefon i mając jakiś dobry telefon, typu jakiś wysoki iPhone czy jakieś flagowe Androidy, to te fotki same się robią. Bo one są dobre same z siebie po prostu po zrobieniu zdjęcia, ale są też osoby takie jak ja, które nie mają takich flagowców i muszą się męczyć, muszą używać jakichś aplikacji typu CapCut, Snapseed, Lightroom, Photoshop i tak dalej, kombinować, żeby te zdjęcia wyglądały. Są też osoby takie jak ja, które lubią, kiedy te zdjęcie jest w jakiś sposób dobrze zrobione, że tam jest jakieś światło, że jest jakieś ułożenie, coś jest ciekawego, jakieś kolory i tak dalej. Ja lubię robić takie zdjęcia, nie lubię takich prostych zdjęć po prostu, bo mógłbym takich pstrykać miliony. Takie rzeczy robię na stories czasami, nagrywając.
Ale to trzeba też zrobić. To jest, to jest pierwsza rzecz, czyli pomysł. Drugą rzeczą jest fizyczne wykonanie tego. Nagranie na przykład głosu do tego filmu, gdzie umierają social media, zajęło mi jakieś pół godziny, żeby wymyśleć, co powiedzieć tam, jak to nagrać, jak to powiedzieć, powtarzanie tego, bo to coś nie pasowało, a gdzieś tupnięcie, a gdzieś ktoś przeszedł, a gdzieś coś. Potem jest produkcja tego wszystkiego, czyli montowanie, to są kolejne godziny. Jakbym miał policzyć czas, myślę, że na zrobienie tych dwóch filmów zeszło mi około ośmiu godzin. To jest cały jeden dzień roboczy po to, żeby wrzucić dwa trzydziestosekundowe filmy na social media. To jest czasochłonne. To zabiera czasu. Identycznie jest z moim contentem, który planuję robić teraz, bo cały ten vlog miał powiedzieć, dlaczego tak to wyglądało, ale jak to będzie wyglądało też teraz. Otóż jak to będzie wyglądało? Będzie to wyglądało w sposób następujący, że na Instagramie będą krótkie filmy, na przykład jakieś takie typu jak ten hologram. Zrobimy sobie ten hologram, który był w tamtym filmie, gdzieś go tutaj pewnie wrzucę. A potem zrobimy film na YouTube'a, jak taki efekt uzyskać. Co, co zrobić, żeby coś takiego zrobić, czyli dłuższy materiał do tego krótszego, który będzie tutorialowy. Na YouTube'a będą trafiały oczywiście dalej recenzje, które cały czas staram się nagrywać, gdzieś pozyskiwać sprzęt na to, żeby, żeby coś Wam pokazać, żeby coś, coś przetestować. Na Twitchu będą streamy i teraz streamy na Twitcha będą regularnie od wtorku do piątku ósma jedenasta, chyba że nastąpi jakiś element typu mój syn zostaje w domu, bo jest chory, bo jest święto, bo cokolwiek innego. Jeżeli takie rzeczy się dzieją, tak jest zawsze w poniedziałek, jeżeli takie rzeczy się dzieją, no to wtedy po prostu streama nie ma i będzie informacja w socjalach, że dzisiaj nie ma, bo coś tam, coś tam, coś tam, ale że na przykład jutro nowy film na YouTube'a. I tak będziemy sobie teraz funkcjonować. Za mną widzicie troszkę sprzętu, który stoi i to jest sprzęt, który trafi do Was dwudziestego pierwszego grudnia na charytatywnym streamie X P G Invicty, gdzie wspomagamy Radka, który jest bardzo ciężko chorą osobą i Invicta z racji swojego eventu kalendarza adwentowego stwierdziła, że będziemy zbierać dla niego pieniądze, żeby mu było po prostu lepiej, łatwiej, przyjemniej. Chłopak bardzo uwielbia, kiedy dostaje lajka w social mediach, więc będziemy to wszystko promować. Dla Was, żeby Was zainteresować, żebyście byli, żebyście może chętniej wpłacali pieniądze na, na Radka. Będą do odebrania cały zestaw kompletny gracza, czyli podkładka X P G Battleground, myszka od X P G, słuchawki od Savio i klawiatura od Savio, które trafią do jednej osoby. To będzie taka jedna paczka kompletna, żeby zmienić swoje biurko, żeby zacząć całą przygodę. Podczas streamu wpłacamy pieniądze na Radka, każde dziesięć złotych to jest wykupiony jeden los, następnie te losy są zbierane do puli z całego eventu kalendarza adwentowego i jest losowanie, jedna osoba wygrywa biurko bądź fotel, jedna albo dwie, tego, tego nie wiem, to się dowiem i we wtorek wam wszystko powiem. Także to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. Chciałem też chyba o tym powiedzieć szybciej trochę, ale tu nie będzie cięć w tym materiale. Nie wiem, jak długi on wyszedł.
Nie będziemy nic ciąć, on po prostu zostanie obrobiony obraz, dźwięk i to wleci na YouTube'a. I to tyle. Vlogi będę starał się robić częściej, może rzadziej stąd, może częściej gdzieś z zewnątrz. Bo taki był zamysł tych vlogów, żeby robić jeden stąd, jeden z zewnątrz. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem. Na razie zima, święta, nowy rok. Mam nadzieję, że mi się wszystko uda i że te socjale będą żyły sobie na bieżąco, czyli krótkie treści na Instagramie, dłuższe treści na YouTubie i streamy. Światło się zepsuło. <laughs> To znak, żeby kończyć. Dzięki serdecznie, do zobaczenia na streamach na Instagramie, na YouTubie.